Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Niepokalana. Moi drodzy, przychodzimy dzisiaj do Maryi, ale nie przychodzimy sami. Chcemy tu przynieść, przyprowadzić, stanąć z tymi wszystkimi, których Bóg nam dał w darze. Dał, dał i zadał. Dał i zadał, bo każdy dar jest też zadaniem, a tym szczególnym darem jest drugi człowiek. I ten człowiek jest też zadaniem. Jest też zadaniem do odrobienia. Domowe zadanie od Chrystusa i Jego Matki na całe życie. Być dla drugich ludzi takim, jakim ja chcę, aby oni byli dla mnie. Moja więź z Chrystusem, moja miłość do Matki ma być wyrażona poprzez skierowanie wyobraźni i ducha ku moim bliźnim. Miłość do Boga, miłość do Maryi ma mieć swoje odbicie, przeniesienie w miłości do człowieka, do tego człowieka, którego Kościół, sam Chrystus nazywa bliźnim, a bliźni otaczają nas przez cały dzień i przez całe życie. Czasem wysilamy się, aby wyjść do nich z dobrocią, z uśmiechem. Pytanie, jak długo wytrzymujemy ten wysiłek bycia życzliwym? Bo często doświadczamy od naszych bliźnich zaborczości, zachłanności <clears throat> i często ich przeciwny do naszego sposób postępowania zraża nas. Trudno nam być dobrym dla wszystkich, zwłaszcza gdy oni na to dobro nie potrafią podziękować. I często jesteśmy głęboko zszokowani, napotykając człowieka wielki, wielkiej pokory. Czujemy się mali wobec ideału i to też ogranicza nasze pragnienia. Odnajdujemy spokój i bezpieczeństwo w ciszy i mroku samotności. Nasz intymny świat otwieramy przed nielicznymi. Przed nim, przed nią, przed tym, przed tamtym, przed wybraną konkretną osobą. Mamy wielu znajomych. Mamy kilku przyjaciół.
Ale kto jest moim bliźnim? Słowo bliźni ma w sobie bardzo bolesny element. Słówko blizna, trzon, blizna. Bliźni to ktoś, komu ja pomagam się zabliźnić, albo ktoś pomaga mnie się zabliźnić, bym ja się pozabliźniał, by się pozamykały moje rany, które zrodziły się w starciu z egoizmem innych ludzi. Mam wielu znajomych, mam kilku przyjaciół, ale ilu ludzi na mojej drodze życia mogę nazwać moimi bliźnimi? Ludzi, którym pomogłem, by się zabliźniły ich rany, by oni odzyskali utracony pokój i radość i serce, a przede wszystkim, by odzyskali wiarę. Wiarę w Boga i także wiarę w człowieka, który przychodzi do nich jako Boży posłaniec. Jakże wiele razy przekonaliśmy się, że drugi człowiek, ten, który miał być moim bliźnim, stał się burzycielem, bo burzył mój spokój, bo wikłał moje plany i często wolimy uciec przed człowiekiem we własny świat, do własnej wieży i zabezpieczyć się przed wpływem innych ludzi i kontaktem z innymi ludźmi. Niestety bliźni, drugi człowiek, mimo wszystko jest tuż obok mnie. Obok mnie żyje, obok mnie pracuje, trudzi się, modli się, grzeszy i powstaje. Obok mnie się spowiada. Obok mnie klęczy i powtarza zdrowaś Maryjo. Obok mnie jest na majowym, na różańcu, na Eucharystii i w kolejce po chleb. Mogę zamknąć oczy, mogę go nie widzieć, ale on będzie i nie może pozostać mi obojętny. On jest osobą, istotą zdolną do kochania i wolną tak jak ja. I dlatego względem siebie jesteśmy równi. Nie ja nad nim i nie on nade mną, ale ja i on, ja i mój bliźni. Obok siebie. Obaj jesteśmy równi.
Bo obaj często zadajemy innym rany. Myśl, słowo, uczynek, zaniechanie to narzędzia, którymi ja mogę zranić mojego bliźniego. I zamiast leczyć rany, powoduję nowe. I zamiast się zabliźnić, na nowo rany rozrywam. I sobie, i innym. Kim jest dla mnie drugi człowiek? Powtórzę, nie może on być nade mną, ani ja nad nim, ani on panem, ani ja carem. Na równi, bo idziemy tą samą drogą i mamy tą samą matkę i jesteśmy dziećmi jednego Boga. Kim jest dla mnie drugi człowiek? Nie wolno mi traktować człowieka jak rzeczy. W stosunku do człowieka obowiązuje ta sama prawda, co w stosunku do mnie. Jestem osobą. Mam wybór. Mogę mu zrobić miejsce w moim sercu, albo też zamknąć się przed nim. Bardziej nam właściwy jest postulat otwartego serca. Miło jest zostać gościnnie otwarte drzwi i mile jest doświadczyć szczerej radości gospodarza. Przykazanie miłości wymaga od nas rzeczy trudnych. Przypomnijmy sobie, że każde dobro jest trudne, a my chcemy być dobrymi. To przykazanie miłości mówi nam, czego mamy szukać w drugim człowieku, mianowicie wychodzącej nam naprzeciw jego miłości. I tylko jej wolno nam w nim szukać, niczego więcej, ani poklasku, ani pochwał, ani zła. Bo brzmi nam w uszach jedna prośba, jeden nakaz, jedno zdanie Chrystusa: nie sądźcie. Nie sądźcie. Mój przyjaciel staje się cząstką mnie samego, bo ja tego chcę i on tego chce i nie może mieć zbyt wielu przyjaciół, ale przyjaciel zawsze będzie jeden. Mogę mieć wielu kolegów, znajomych, ale przyjaciela będę zawsze miał jednego.
bo nasz pełen zaufania stosunek do Niego płynie z ludzkiej potrzeby wyłączności. Rodzina. Ten drugi człowiek, którego sobie wybrałem jako towarzysza moich dni. Ten drugi człowiek, który istnieje dzięki mojej miłości ku niemu, są mną. Rodzinny spokój to mój spokój, rodzinne bezpieczeństwo to moje bezpieczeństwo. Nie może mi być obojętne pojęcie rodziny ludzkiej. Łatwiej jest nam wciąż głęboko współczuć ludziom głodnym w Afryce, niż posprzątać na święta mieszkanie u chorej sąsiadki. Łatwiej jest rozprawiać o tym, jak pomóc ludziom walczącym z sobą, trudniej zakopać topory wojenne w sąsiedztwie. Mój bliźni, człowiek, dar i zadanie. On będzie moim sędzią kiedyś, gdy stanę przed obliczem Boga, a właściwie to uczucie, jakie do Niego żywię. Oby poniższe słowa nie odnosiły się do żadnego z nas. Byłem głodny obok Ciebie. Byłem spragniony obok Ciebie. Byłem nagi obok Ciebie. Byłem chory obok Ciebie. Byłem niezrozumiany obok Ciebie, obgadywany obok Ciebie, poniżany obok Ciebie, płakałem obok Ciebie, a nie widziałeś. Maryjo, Matko rodziny ludzkiej, Matko Patronko, pomóż nam nie tylko być bliźnim dla innych, nie tylko pomóc się zabliźnić ich ranom, ale przede wszystkim pomóż nam, by na drodze naszego życia nie pojawiały się nowe rany rodzące się z braku miłości człowieka, bliźniego. Maryjo, Matko pięknej miłości, Maryjo, Królowo Aniołów, i nasza Królowo, i nasza Matko, módl się za nami teraz i w wieczności. Amen.